Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat napoju Tymbark Kaktus. To jest, powiem szczerze, jeden z moich najbardziej ulubionych napojów wieloowocowych, w tym przypadku o smaku kaktusa. To, co na pewno wyróżnia ten produkt, to jest to kwestia tego, że jest to napój bez dodatku konserwantów. Jeżeli zatem zwracacie uwagę na to, co pijecie i zależy Wam na tym, aby nie było tego dodatku konserwantów, no to tutaj w tym przypadku właśnie wybór Tymbarka Kaktus może być słusznym wyborem. Zaraz sobie oczywiście przetestujemy smak tego produktu. Zanim jednak o tym, może trochę jeszcze o cenie. Za taki produkt zapłacicie w sklepie od 3,80, no gdzieś tam do okolic około 4 zł, w zależności też od miejsca dokonywania zakupu. Jeżeli będziecie robić to przez internet, to być może będzie to nieco taniej. Natomiast jeżeli gdzieś tam kupujecie w sklepach stacjonarnych, no to wiadomo, wiele zależy oczywiście od konkretnego sklepu, a jeżeli chodzi o skład czy wartość odżywczą, no to mamy to oczywiście tutaj jasno przedstawione z tyłu opakowania. Oczywiście w przeliczeniu na 100 ml, jak sami widzicie, 20 kcal energia, tłuszcz 0 g, węglowodany 4,8 g, następnie w tym cukier 4,8 g, białko 0 g, sól 0,01 gramów. Do składników zalicza się głównie woda, sok jabłkowy zagęszczonego soku 35%, następnie macie przecier z jabłek 5%, soki zagęszczonych soków z limonek 1%, figi kaktusowe 1%, cukier, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, kwas jabłkowy i cytryniany sodu, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy, barwniki E141 i kurkumina, aromaty, substancja słodząca sukraloza. A zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o składniki. Jak sami widzicie, sporo właśnie tego soku jabłkowego, zagęszczonego soku znajduje się właśnie w tym produkcie. No i teraz może sobie sprawdźmy, jak to prezentuje się po nalaniu, tak? A zatem tutaj mamy taką wygodną nakrętkę, wystarczy oczywiście sobie to otworzyć. No i teraz przelejemy sobie trochę soku kaktus Tymbark do szklanki i sprawdźmy, jak on się prezentuje w środku. No jak sami widzicie, w środku ma on kolor taki, można to powiedzieć, zielony, zielonkawy, tak, prawda? No i teraz jeżeli chodzi o zapach, no to taki bardzo przyjemny zapach właśnie jabłkowo, bym powiedział limonkowo, kaktusowy, gdzieś tam w tym kierunku wyczuwa się tutaj właśnie, że ten napój jest wieloowocowy, tak? No a natomiast jeżeli chodzi o smak, no to próbujemy sobie właśnie tego napoju.
No i powiem szczerze, w smaku naprawdę sztos. Ja tutaj wystawiam notę 10 na 10 z tego względu, że jest to właśnie jeden z moich ulubionych napojów. No i mogę Wam z czystym sumieniem polecić go, zwłaszcza za smak. Oczywiście również niezły skład, niezła wartość odżywcza. No i z tego wszystkiego, z tych wszystkich względów tak wysoka ocena. A zatem ode mnie jak najbardziej rekomendacja tego produktu. Wyczuwa się tutaj naprawdę przyjemny, naprawdę dobry smak zarówno kaktusa, zarówno gdzieś tam przewija się na pewno smak jabłek. No i tak to wszystko prezentuje się w przypadku tego produktu. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń, napisz o nich w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem to wszystko, zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki i hej, trzymajcie się!